Cześć, witajcie, ja jestem MCkubaterx, a ze mną jest...
Kondik.
I to jest pierwszy odcinek gry.
Harvest Moon.
No.
I wybierasz czas save'a.
I...
Tak, ja uczę Kubę grać tą grę.
No.
Oczywiście. Bo on nie umie. A zobaczył, że jest taka fajna, więc... Chyba nie musimy tego czytać, co tu piszę, bo możecie sami przeczytać, jest po polsku wszystko.
No to ja chwilę tutaj. No. I teraz nadamy sobie naszemu bohaterowi pierwsze imię. No, imię ogólnie.
A jeśli teraz myślicie, co to za gra, o co w niej chodzi i nie powiedzieliśmy, to dowiecie się podczas klipu wideo tego.
No.
I innych.
I jak nazwiemy sobie bohatera?
No to ty wybieraj, to twoja seria.
No nie wiem, to może... To widz.
Ale to musi być całe to wic zrób.
Wicycy?
Wicycy.
Wi... D, tak?
Nie wiem, jak chcesz.
Może zrobię tak, poczekaj. Widz. <laughs> Niech będzie tak.
Dobra, to jest nasz widz. Prezentujemy, jak wygląda widz w prawdziwym życiu. Że nie myślicie, że to jest taki normalny gościu, jak wy wszyscy, a nie, to jest farmer.
No.
No bo tak, ta gra to gra o farmerstwie.
No. Taka...
Panie widz.
Panie widz, znajduje się. No, <laughs> Dobra.
Zajmuje. Ja będę może czytał. Panie widz, zajmuję się transportem. Przychodzę tutaj codziennie, by odebrać to, no, D. Co pan umieści w skrzynce. Miło mi pana poznać, ach tak. No. Jeśli pan czegoś nie wie, proszę zapytać mieszczan. Pomogą panu. I teraz idziemy do miasta, w którym musimy co zrobić?
No, pogadać z ludźmi, a potem wrócimy na farmę. I do tego momentu sam dotarłem.
A dalej pomyślał, że nie chce mi się w to grać i idę robić coś innego.
I poszliśmy kręcić filmik. Tutaj, o ile dobrze się... Oj, ops, przepraszam. O ile dobrze pamiętam, co się sprintowało, dobrze.
I jak myślicie, nie, wcale nie pierdnął.
<laughs> To krzesło się przesunęło.
Trzeba wszystkimi pogadać, tam jeszcze za drzwiami jest babka, pamiętam.
Wiem, pamiętam.
I ona tam gada o nas takie rzeczy, no, które my wiemy.
No to może ja to będę przewijał, a wy sobie zatrzymam.
A bo będę czytał po prostu. Przybyłeś na farmę, prawda? Jeśli chcesz uzyskać plony, dam ci to, co jest. To, dam ci to. Jest to konewka. Dam ci. Służy do pobierania wody z... Czekaj. Służy do pobierania wody z jeziora. Przyniosłem do twojej komórki. No, takie dziwnie to spolszczyli, ale jest good.
No to może po prostu ty nie czytaj, tylko widzowie sobie będą zatrzymywali, co?
No okej.
No.
Dobra.
I...
Ale szczerze, większość rzeczy, które tutaj mówią, my wam powiemy, więc no możesz przewijać tak szczerze nawet.
No.
To większość to głupoty, więc...
I albo w opisie, albo teraz tutaj
A do mojego kanału będzie link.
gdzieś w adnotacji. No i Kondik też zaczął kręcić. I jeszcze albo w opisie, albo w adnotacji będzie link do naszego wspólnego kanału, który się nazywa
Tego wam nie powiem. <laughs>
Polscy Gringo. I tam robimy różne głupie rzeczy. Takie vlogi jakby.
Tak, fajne vlogi.
Cio. Wygłupy, ale... I tutaj... Ile ten filmik będzie mniej więcej trwał?
Nie wiem, może 2 dni zrób tego, taki, albo jeden dzień na farmie i po tym mieście i będzie good.
Wiesz co, może tak po tym mieście będą 2 dni.
No nie będzie trwało, trochę będzie trwało już. Jeszcze tam domku na górze. No to i tu głupoty piszę, więc możesz przewijać teraz.
Albo wiesz co?
Takie niewartościowe rzeczy, a i tak trzeba z nim tu gadać i tak, bo nie ma wyboru.
No. I tak pewnie nikt tego nie czyta.
A może niektórzy tacy fajniejsi ludzie czytają. To na prawo mieć. Tam jest na prawo. I możesz już wychodzić stąd.
Jeszcze albo.
Nie, to stąd z tego domku wychodzić.
Aha, z tego domku myślałem, że z miasta.
Nie wiem, jest na to jeszcze daleko jeszcze do tego.
Nie wiem, czy się dobrze słychać, jak tam jesteś tak.
No a to tam, to tak mówię ogólnie do ciebie. Jeśli będę mówił do was, to będę mówił głośniej.
No.
Tam cały czas w środku jest.
Wiem, pamiętam. Dobrze. Dużego tutaj był jakiś domek.
A i teraz pobawię się w magika. Film dokładnie trwa w tej chwili 5 minut 17 sekund.
Nagrywamy Camtasią.
No bo ta gra ma takie problemy, że pracą się nie da za bardzo nagrywać.
Albo my jesteśmy nobami i nie możemy tego ustawić.
Nie, raczej to problem gry, my jesteśmy hardkorowi.
Tak, my jesteśmy hardkorowi. Zwłaszcza w naszych filmikach na Polscy Gringo.
No już nie wspominaj o tym.
<laughs> Widzowie sobie sami zobaczą.
Ale będzie mi się chciało, dobra, to wracaj. Już nie gadaj, z książką nie trzeba.
Dobrze.
Akurat to wiem. Tylko to jest cheat, widzisz? Tam, obok window.
A to w tej grze można czytować.
Nie wiem, ogólnie to jest jakieś dziwne. No jeszcze z tym gościem nie gadałeś chyba.
Podałem sobie.
Okej. I teraz na dole jeszcze i będzie good. Tutaj nic nie ma.
Aha, no tak. Sprintujemy. Tutaj karczma zamknięta. Bar. Tutaj coś
Tu jest... No.
Małpka. Ha. Dobra. Czasami dostaję głupawki, tak jak na przykład Konrad dzisiaj mógł zauważyć przed nagraniem.
Powoli ci miejsce robił.
<laughs>
Wkurzający wtedy był.
Wiesz co, może tak dobrniemy do 15 minut albo... To będzie chyba tak jeden dzień na farmie.
Ja ogólnie jeden dzień, nie licząc miasta, bo miasto jest akurat nieskończenie długie. Jeden dzień trwa 4 minuty. Albo nawet 5, tak coś w tym stylu.
A, no to...
4,5. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno.
No właśnie.
Jak jest, no to... No to...
Widzisz tutaj na tym paseczku, jak ja mówię, jak coś ten? Powinno być dobrze.
No, ja mówię dobrze. No, jest dobrze.
Tutaj nie było.
No, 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 no.
Dobrze jest!
O, wiem.
Właśnie chyba się uwaliłem na twoim laptopie.
Co?
Znaczy nie pierdłem, tylko wziąłem się na twoim laptopie... O kurde.
Pierdłeś, dobra, sorry.
Nie. Wziąłem się, położyłem na twoim laptopie. <laughs> Tak.
Kurde i pierdol jeszcze, dobra. Tylko pamiętajcie, nigdy nie pozwalajcie, żeby wchodził na waszego laptopa pierdol. A najlepszy test, czy dobrze będzie nas słychać, jest to. I to wersja na farmę. Będzie słucha... Nie odzywa się, tylko będzie jechał samochód.
Dobrze. No to my wracamy za chwileczkę.
Tutaj, biegnij, biegnij. Dobra, dotarliśmy na miejsce i widać, że było się chyba dobrze. <laughs> Wszystko na nagraniu, zobaczymy, jak dobrze na było słychać dubstep.
I może powiesz już, jaki to był tytuł.
To był twórca Skrillex, Kill Everybody, a remix tego to był Koan Sound Remix. Wszystko będzie w opisie raczej.
Będzie czy nie będzie?
No raczej będzie, czemu ma nie być.
Aha. Wtorek, drugi dzień wiosny.
I oglądamy pogodę. A czemu nie?
Pogoda.
Pogoda rządzi. I oczywiście będzie upalnie. No czemu nie?
No, tak jak pierwszy dzień. Witam, zapraszam na pogodę.
Nie, pamiętasz, u nas pierwszy dzień wiosny to nie był taki upalny.
Ha, śnieg. Przez cały dzień.
Okej, wychodzimy. I teraz stanie się coś fajnego. Oczywiście.
Stanie się coś, o czym żaden pustelnik nie marzył.
Aha.
Będziemy mieli pieska.
Ale taki sweetaśny, taki wygląda jak Reksio.
Tak jak Reksio, brawo Konrad.
Ale nie wygląda jak Reksio?
Nie.
No i też tak trochę jak taka Bubi przypomina, bo taki żółty. <laughs> Taki jest taki dziwny.
Serio. I ogólnie nie każdy odcinek będzie z Konradem.
No ja akurat ze mną, bo muszę tu przytrzymać, bo akurat tu jestem i tyle.
I jak na wzię...
Nazwiemy go Rex.
Reksio! Rex, no Reksio.
No. Ku Konradowi.
Czemu ku mnie? To jest S.
Ups.
Seks, <laughs> seksio.
<laughs> Którym się cofa?
Seks, na... Nazwij seks tym, X albo C. Tym, nazwij go seks, będzie dobrze.
Serio?
No nie, co ty? Rex, a nie seks.
O Boże, hej.
Rex, seks.
<laughs>
Teraz powiem coś, nie, dobrze, dobrze mnie stąd słychać chyba, raczej powinno być dobrze, a jak nie? I teraz nie odzywaj, nie odzywaj się.
Chwileczkę.
Muzyka jest cicho raczej jednak myślę, jak patrzę na ten poziom audio.
No. I teraz nazwaliśmy naszego pieska Rex.
Ona, to jest oczywiście, powiem wam teraz, to jest ona, nie on. Widziałeś?
Ten człowiek czy ten pies?
To jest on. To, no ona, o to jest Ellen. Możemy się z nią ożenić w przyszłości.
Aha, to wiem. Serio?
Ja nie wiedziałem na początku, że to dziewczyna, że to chłopak. I teraz zajmij się oczyszczeniem twojego terenu. No widziałeś, jak to na początek się robi, co?
Tak, tak. Widziałem.
Zacznij robić już pole, potem i kup sobie sadzonka, ale to nie musisz się spieszyć przecież. To nie ma tak, że kończą się dni i już potem nie możesz grać. Możesz robić to wszystko powoli.
No, to Konrad mi powiedział, jak to jest. To jest jak Minecraft tutaj.
No, Minecraft, Minecraft, wszystko Minecraft. To wiesz, to wyszło 15 lat wcześniej niż Minecraft. To wyszło w 1996 roku. Było 21 części tej gry, Harvest Moon.
A i ta gra ogólnie jest na...
Emulatorze NES-a. NES-a, raczej NES-a. No i może link w opisie do strony, który możecie to pobrać oczywiście. Jeśli będą jakieś problemy, to piszcie w opisie. A i co by tu jeszcze powiedzieć?
Poczekaj, co ty tam brałeś na początku?
Aha, to patrz, ta pierwszy itemek, co masz jesteś przed tobą, on jest do koszenia trawy.
To?
Potem ci wytłumaczę. Ten drugi jest do orania pola, trzeci do kopania kamienia i czwarty do rąbania drzewa. Ta gra ma 21 części, a tam w 1996 roku powstała pierwsza część tej gry. Ona jest chyba najlepsza. Nie widziałeś innych, ale ja grałem jeszcze w grę na DS-a i ona była żałosna.
Nie, wierzę ci na słowo.
Tak na tym, gdzie jest jeden, są dwa ekrany jakby takie, wiesz, znaczy taki wiesz, tu masz ekran i tu masz ekran.
Poczekaj, jak się rąbało?
EX. I masz tu ekran i tu ekran, wiesz, on taki mały. Taki PSP.
A, taki... Jak to się kurczę nazywało?
Spoiler.
Co?
Spoiler?
Nie. Mountain Dew czy coś takiego?
Mountain Dew?
<laughs> Nie, nie kłóć.
No o co ci chodzi?
Nie, nieważne.
Jaka bzdura. Chcę wiedzieć.
No bo była taka konsola, która miała no, Nintendo.
Nintendo! Mountain Dew, Boże!
<laughs> Ja.
Wy to słyszeliście, Mountain Dew! Dobra, ten kto grał, był małym w Mountain Dew, to jest pro.
Nie no, mój tata grał.
<laughs> Tak, na pewno grał w Mountain Dew.
Mamo, chcę Mountain Dew na urodziny! Synu. Ale musisz się oszczędzać. Ja i ojciec też chcę.
Dobra, Kubie odwala już.
<laughs>
Na górze jeszcze masz tam jakieś krzaczory pewnie.
Na pewno tak. Oj, w ogóle. To może... To teraz mam coś.
Czy powiększy ten teren? No to chcesz mieć. Jak to się pytaj, co możesz robić.
Właśnie, gdzie są te sadzonki? Gdzie mogę je...
Kupujesz je, musisz, nie masz tylko trapy, trapy to nie za bardzo ci się teraz przyda, a możesz kupić w sklepie.
A gdzie jest ten sklep?
No zgadnij.
W mieście.
No tak. Ale to się nie spiesz, może czas taki instruktażowy film.
No to ten filmik będzie trwał 15 minut. Zostały nam 2 minuty.
Zrób tak, żeby trwał idealnie 15 minut, kurwa.
Dobra.
O ile się uda, nie wiem, czy się uda.
To weź może przy 14 minutach tam włączysz myszkę, ok? Bo tam leży wyłączona.
A wyłączyłeś ją?
Wyłączyłem ją.
Po co?
Żeby mi nie przeszkadzało. I co teraz?
No, czekaj. Mi się włączę.
Tak.
To włączę teraz. Przy równie 14.
Poczekaj, w którym się kładło?
Albo nie. O, idealnie się już noc robi.
W którym się kładło?
D. Musisz stać już za blisko.
A, takie buty.
To Kuba robi się już noc. No i co?
No, tylko nie najeżdżaj na nagranie.
O, patrzcie, myszka, myszka!
Nie wiem, czy ją będzie widać.
Chyba tak. Jak nie, to nie wiem. No, nie będzie trwało równo 15 minut.
No to my się z wami żegnamy.
Nie, dobra, dobra, nie. O, akurat. Akurat jest noc, już szybko biegnij, biegnij, otóż to E, D, D. Szybko biegnij, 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 C, C. Biegnij tam, szybko do domu. Tam gdzie, lewo, lewo, lewo. Tutaj, tu, lewo, tutaj, tutaj, tutaj. Szybko podejdź. Podejdź do tego miejsca, tylko przy tym. D, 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 D. D, do góry, do góry, D. Szybko, D, D, D. I na razie.
No, cześć.
Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie, pa.